Słuchajcie, taki zbieg okoliczności, niech zbieg okoliczności, ale to się czasami ciągnie tak jak domino. Spotkaliśmy się z Krzyśkiem i z Mirkiem. Ja pojechałem dalej w Polskę i co się okazuje? Przyjechał do mnie Krzysiu znowu z Podhala.
Piękne latanie. Witam wszystkich i pozdrawiam serdecznie. Jesteśmy w okolicach przełomu rzeki Białki. Tu jest
A w oddali ma... A w oddali co tam jest?
yy, Tatry. Nasze polskie piękne Tatry.
Tatry. Tam są trochę zamglone, tu widać same wierchy.
Kawał łąki. Tu przepiękna górka skalista taka. Wokół niej się super lata. Także polecam miejscówkę na wakacje i na super latanie. Pozdrawiam wszystkich z grupy P P G Poland.